Dzięki waszej odwadze, bo wiadomo, że inwestycje to też jest odwaga, czyli dzięki waszym inwestycjom, słuchajcie, zmienia się naprawdę na przestrzeni ostatnich kilku lat obraz tych polskich samochodów, tych samochodów na polskich drogach. I dlaczego kłaniam się nisko? Bo słuchajcie, bo dzięki wam, dzięki tym wszystkim elementom, które przed chwilą wymieniłem, to słuchajcie, ja, moi przyjaciele, moja rodzina, wasi przyjaciele, wasze rodziny czują się po prostu normalnie, zwyczajnie na polskich drogach bezpiecznie. I dlatego kłaniam się nisko, kochani, bo wiecie, że nie ma nic cenniejszego jak zdrowie i jak życie, bo są to wartości nie do kupienia, wartości nieodwracalne. Także wielki szacunek dla was i jeszcze raz kłaniam się nisko. Kochani, spotykamy się tutaj, no wszyscy wiemy, z okazji no, wręczenia nagród, rozstrzygnięcia konkursu na Niezależny Warsztat Roku 2016. Drodzy Państwo, doskonale też wiecie, jako przypomnę, że inicjatorami, pomysłodawcami tego konkursu jest SDCM i partner Parts Life. Jest to druga edycja w tym roku. W ubiegłym roku była pierwsza edycja, w tym roku mamy po raz drugi ten konkurs. No, jest trochę dłuższa tradycja tych konkursów w Europie, bo już było ich 17. My mamy na razie drugi, ale uważam, że jest to super droga, jest to fenomenalna sprawa, dlatego że powiem Państwu, ja jako człowiek związany z motorsportem, z rajdami samochodowymi, który mogę powiedzieć, że całe swoje dorosłe życie w tym motorsporcie spędziłem, czyli całe to swoje dorosłe życie, no, rozumiałem, co to jest rywalizacja, ocierałem się o tą rywalizację. Dlatego twierdzę, że wszelkie inicjatywy, które mają w tym podtekście jakąkolwiek rywalizację, są inicjatywami naprawdę fantastycznymi, bo rywalizacja jest, możemy śmiało powiedzieć, kochani, taką lokomotywą, takim napędem postępu. Jest taka piękna olimpijska zasada, sportowa zasada: wyżej, szybciej, dalej. I dzięki takim inicjatywom, jaka została podjęta przez SDCM w ubiegłym roku i partnerów, to naprawdę ten obraz polskiej samochodyzacji całkowicie się zmienia. Kochani, teraz ja też krótko przypomnę, że ten konkurs będzie rozstrzygnięty, właściwie został rozstrzygnięty w trzech kategoriach. Warsztaty samochodowe zostały podzielone na trzy kategorie. Warsztat mały to jest warsztat, który ma do 3 stanowisk naprawczych, warsztat średni do 6 stanowisk i warsztat duży powyżej 6 stanowisk. No, uważam, że bardzo dobrą koncepcją było tutaj dopuszczenie tych warsztatów mniejszych, bo drodzy Państwo, doskonale wiecie wszyscy, że zazwyczaj no, warsztaty mniejsze są w mniejszych miejscowościach, miejscowościach oddalonych od tych dużych aglomeracji miejskich, gdzie jest naprawdę duży, swobodny dostęp do tej jakby wyższej kultury naprawczości, wyższej kultury warsztatowości. Dlatego świetnie, że takie warsztaty małe do 3 stanowisk tutaj będą dzisiaj też wyróżnione.
Proszę Państwa, w tym roku do tej weryfikacji, do oceny poszczególnych warsztatów została zaangażowana, i wydaje mi się, to jest też dobry, jak gdyby dobry kierunek, aczkolwiek w ubiegłym roku ja byłem jednym z jurorów i mam fenomenalne wspomnienia, została zaangażowana profesjonalna firma audytorska, mianowicie Dekra Polska. Doskonale wszyscy wiemy, co to za firma i naprawdę tutaj, no jaką pracę wykonała, jakie są oceny, to wiadomo, że to są oceny naprawdę dokonane przez absolutnych profesjonalistów. Także kochani, teraz możemy już przystąpić do ogłoszenia zwycięzców konkursu, bo już wiem, że wszyscy tutaj zaproszeni grzeją się powoli na wolnych obrotach z ciekawości, słuchajcie, zgnani ciekawością, kto tutaj stanie na podium, kto zajmie to trzecie, drugie i pierwsze miejsce. I teraz, proszę Państwa, rozpoczynamy od nagrodzenia kategorii Mały Warsztat i tutaj na scenę w tej chwili poproszę przedstawiciela Dekra, prezesa zarządu Dekra Polska, pana Mariusza Mankiewicza. Proszę bardzo, pan Mariusz Mankiewicz, tutaj prezes zarządu Dekra Polska. Bardzo dziękuję za oklaski. Słuchajcie, uważam, że dla gościa, który jest prezesem takiej firmy, to jeszcze poproszę o troszeczkę więcej. O, dziękuję, już lepiej, już lepiej. Dobry wieczór, panie Mariuszu. Maciej Wisławski ze Skierniewic. Dobrze. Lepiej brzmi. Proszę Państwa, teraz tak, jednym z partnerów tegorocznego konkursu była firma Castrol. Poproszę pana Leszka Radzikowskiego po przekątnej sali. Proszę bardzo, Leszku. Castrol jest po raz kolejny, czyli po raz drugi partnerem tego konkursu na Niezależny Warsztat Roku. Leszek, czy mogę Tobie też również uścisnąć dłoń? Dziękuję bardzo. Chociaż już się z Leszkiem miałem przyjemność witać, no ale słuchajcie, no z takim gościem naprawdę witać się to jest przyjemność. I poproszę jeszcze, proszę Państwa, tutaj jeszcze jednego partnera konkursu, mianowicie pana prezesa Piotra Grazi, który jest prezesem firmy Norfi. Także bardzo prosimy pana Piotra. Panie Piotrze, tutaj do nas. I teraz, kochani, poproszę o slajd. Tomciu, poprosimy slajd. Panowie będą wręczali. Dobry wieczór, dobry wieczór. Serwus. Kochani, kategoria warsztat mały. Miejsce trzecie, firma Warsztat Karus Łódź. Poproszę bardzo przedstawicieli firmy Karus Łódź.
Słuchajcie Państwo, wszyscy zaproszeni tutaj na podium po odbiór tych nagród za trzecie, drugie i pierwsze miejsce zostają tutaj na chwilę do takiej fotografii pamiątkowej. I miejsce drugie, warsztat Techport Międzyrzec Podlaski. Miejsce drugie, Międzyrzec Podlaski. Techport. Proszę bardzo. Już tutaj widzę, że bierze rączo pan z Techportu. I miejsce pierwsze, warsztat Carbelgium z Oświęcimia Zaborza. Oświęcim Zaborze, dzielnica Oświęcimia. Miejsce pierwsze, proszę Państwa, warsztat Carbelgium. Ja też, jeżeli tutaj panowie pozwolą, to dołączę się do gratulacji. Naprawdę miło uścisnąć tutaj dłoń podium. Serdeczne gratulacje. I teraz chwila, panowie, poproszę bardzo wspólnie razem zdjęcie pamiątkowe. Całe podium.